That dick so fucking good. Yeah, I love fucking wood. Cause that dick so, that dick so, that dick so fucking good. Yeah, I love fucking wood. Cause that dick so fucking good. If I could fuck him every day, I really fucking would. That dick so fucking good. Yeah, that dick so fucking good. That dick so, that dick so, that dick so fucking good.
B B S tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu. Jak tam żyjecie w ogóle, tego typu. No właśnie, chciałem się was zapytać, widzów tego typu, widzów Bodychrista, od tego zacznę. Właśnie, bo jest takie pytanie. Jak wiecie o tym, że wrzuciłem wam filmik w sprawie Bodychrista tego typu, że prosi się o to w sprawie wózka dla córeczki tego typu. No to tak wcześniej na filmie mówię, gdzie są te pierdolone pieniądze, które on na donate zarabia. Tego typu. Ludzie. No to jest pytanie. No słuchajcie, bo mnie to zastanawia. A dwa, jeszcze taka informacja, bo o tym też zapomniałem, tego typu. Eee, nie wiem jak to powiedzieć, bo <coughs> tego typu. Eee, po pijaku robił a za na to dziecko tego typu. Mm. Nie wiedział o tym, że wyjdzie dziecko tego typu. No widzicie? Co się dzieje z ludźmi, którzy chleją na, na wizji. Na wizji chlejesz tego typu. I co Bodychrist tego typu? Oto op-, odpowiedź na to masz z grubej rury. Że oszukałeś swoich widzów, ludzi, którzy cię tam zaskrybowali, oglądali ci i wysyłali ci donate. Bodychrist. Teraz mam pytanie. Jak ty się do tego odniesiesz? Bodychrist, bo mnie to zastanawia. Nachapałeś kasy, lufę donatową, Bodychrist, tego typu, tylko jest pierdolone pytanie. Gdzie to są pierdolone te pieniądze? Od, od ludzi, od widzów, którzy ci wysłali. Po dwadzieścia złotych, inne rzeczy. Gdzie są te pierdolone pieniądze? Bodychrist. No, bo mnie to zastanawia chwilę. Tu się kurwa żaliłeś, o, bo na chuj mam pracować, ludzie mnie wpłacają. A teraz się prosisz o głupi kurwa wózek dla córeczki.
Odpowiedz na to wszystkim dookoła, bo mnie to zastanawia. Bo ty kraj. Łobawę tego typu. No i co? Co tu wychodzi z tego? Ludzka głupota i... No jak się mówi? Hmm, kurde. Teraz mi się wyleciało mi z głowy. Mogłem za kasą, tak? Bo ty kas, tak? Z tych pieniędzy, które ty dostawałeś lufę donatową od widzów, gdzie są kurwa te pieniądze? To uwierz mi, Body Christ, że z tych pieniędzy, które zebraliśmy, poszło na komputer, bo było ustalony cel. I pokazałem. No to kurwa, gdzie to jest? Odpowiem na to pytanie. Zobacz. Zebraliśmy w ciągu dwóch dni pieniędzy na komputer. A ty się musisz kurwa lufę donatową walić i z siebie kretyna kurwa robi. Człowieku. No to, to zadaję ci proste pytanie. Gdzie są te pierdolone twoje pieniądze od widzów, którzy ci wpłacali donatowo? Gdzie to są? Bo ty Christ. Odpowiedz na to kurwa pytanie. Gdzie? Poszło rzeką na studio, na płytę, którą ty już od wieku nie robisz płyty, bo B G C się od ciebie odsunął, bo wiadomo jaka jest sytuacja i ty kurwa pokazujesz te stare płyty, jeszcze z bonusem B G C robiłeś. Człowieku, ja wydałem, nie wydałem jeszcze, ale wkrótce będzie wydana płyta nowa. Body Christ. No. Body Christ, sam oszukujesz swoich ludzi widzów, którzy ci wpłacają te donaty. Widzisz, jak to się obraca? Body Christ? Na głupie, na głupi wózek, żeby nie mieć pieniędzy, się prosisz? To to trzeba być pojebem tego typu. Gdzie te pierdolone pieniądze? Powiedz mi, gdzie są te pierdolone pieniądze, które ty od widzów dostałeś? Gdzie przejebałeś?
Ruchać ci się chciało z Anetą po pijaku, to tak wyszło. Jak się mówi, z kutasem nie ma zabawy. Trzeba się zabezpieczać. Ile masz, kurwa, do alimentów do płacenia? Ile masz, dzieciaku, bo ty kraj? Kurwa, z kwiatek na kwiatek lecisz. Jak frajer tego typu, bo ty kraj. No widzisz? Bo ty kras, na to nie masz wytłumaczenia, bo nie wiesz, jak to powiedzieć. Z kwiatka na kwiatek skakujesz, żeby zapylić. I się prosisz do widzów ludzi o wózek, kurwa, bo nie masz z czego, kurwa. Ile zarobisz na donatach? Z tych pieniędzy to powinieneś mieć o, tyle, więcej niż ja. Bo ty kras, odpowiem na to pytanie, gdzie te pieniądze? Od ludzi, od widzów. Wytłumacz się. Bo na razie to jesteś frajer dla mnie. I dla wszystkich chyba, tego typu. To zobacz, my zebraliśmy pięć tysięcy na komputer, który zebraliśmy razem z widzami. Kupiłem. Plus do tego zostało mi jeszcze pieniędzy. Z tych pieniędzy kupiłem monitor. A ty co? No właśnie, bo ty grałeś. Kogo chcesz wychujać? Odpowiedz na to kurwa pierdolone pytanie. Kogo chciałeś wychujać? Swoich ludzi, widzów? To już przestaną cię wpłacać. Proste. Tego typu. A wy, widzowie, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie i komentujcie na ten temat, co o tym sądzicie, bo naprawdę dla mnie to chore jest. Robi lufę donatową w piątek, sobotę, w zależności i nie ma pieniędzy na wózek dla córki, kurwa? Trzeba być pojebem tego typu. Właśnie, bo ty kres. Taka jest prawda. Tego typu.
Fucking wood, cause that dick so, that dick so, that dick so fucking good. Yeah, I love fucking wood, cause that dick so fucking good. If I could fuck him every day, I really fucking would. That dick so fucking good.